Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to są krótkie informacje odnośnie specjala, który odbędzie się dzisiaj. Tak, odbędzie się dzisiaj, to jest w piątek, 5 kwietnia 2013 roku w naszej ery holocenu, ery kenozoicznej, czyli dzisiaj po prostu. O godzinie 20. Tak, o godzinie 20. No i już. To jest to, co mówiłem. Będzie to trochę podobne może do live'a, chociaż nie no. Bez przesady, no po prostu chcecie grać, to gracie z nami, tak. TeamSpeak podam w opisie. Tak, TeamSpeak podam w opisie. Znalazłem jakiś serwer, znaczy nie ja znalazłem, to mój kolega, który jest kolegą Zioło, znalazł ów serwer. Tak, znalazł serwer, serwer jest zawsze pusty, prawie zawsze, zawsze pusty, tak mi się przynajmniej wydaje. No i na nim będziemy sobie gadać, to nie nasz serwer. I co będziemy robić? Będziemy grali prawdopodobnie w MineZ. A jak nie, to coś wymyślimy. Właśnie jeszcze bym prosił, żeby każdy, kto bierze udział, pisze tak, pisze pierwsze, że biorę udział, a po drugie, czy mam premium, czy non-premium. Bo MineZ jest serwerem premium, przynajmniej ten oryginalny MineZ. Co to jest w ogóle MineZ? To jest taka sieć apokaliptycznych serwerów, postapokaliptycznych serwerów, fabularyzowana trochę. Chodzi w niej o to, że się zbiera itemy, walczy z zombiakami, które są trochę ulepszone i tak dalej, i tak dalej. No mniej więcej o to w niej chodzi. Jak chcecie zobaczyć, no to Zioło ma tam odcinek pierwszy informacyjny, w którym gra w MineZ i właśnie wyjaśnia to wszystko. Dokładnie, no i będziemy grali w MineZ, jeśli się uda. Jeśli nie, to tak, to no właśnie zobaczę, ile będzie graczy, którzy będą chcieli zagrać na non-premium. Jeśli będzie ich na sporo, no gdzieś tak z połowa, no może nie cała połowa, prawda? To będziemy grali w co? To będziemy grali albo wgram jakąś mapę, stworzę serwer po prostu na mojej maszynie, na komputerku moim, bez Hamachi oczywiście, i pogramy sobie właśnie na potrzeby teraz. To pogramy sobie, wgram jakąś fajną mapkę, typu na przykład Dota albo Lola, albo może, albo SG, albo w ogóle głosowanie zrobimy, w ogóle co kto będzie chciał. Dobra, więc to by było na tyle. No, żegnam się z wami. Do zobaczenia na specjalu. Cześć!